Szczęść Boże, witam w kolejną niedzielę na wspólnym rozważaniu Słowa Bożego. Wysłuchajmy Ewangelii według świętego Marka. Jezus przywołał do siebie dwunastu i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich: gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania się. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. W dzisiejszą niedzielę chcę zwrócić waszą uwagę na dwa czasowniki. Pan Jezus zbiera swoich uczniów, przywołuje ich do siebie po to, aby ich później rozesłać. I to są właśnie te dwa słowa. Przywołać, zebrać, a później rozesłać. Chrześcijaństwo jest piękne właśnie z tych dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że Pan Jezus to, co robi ze swoimi uczniami, to właśnie ich zbiera, przywołuje ich. Przywołuje ich nie jako jakąś masę, ale właśnie konkretnych ludzi. Ludzi, którzy mają swoje imiona. I właśnie o tym mówi ta Ewangelia, że Jezus każdego człowieka, każdego ze swoich apostołów, zanim jeszcze roześle, zanim uczyni swoim apostołem, najpierw zaprasza ich do tego, żeby byli uczniami. Każdego zaprasza właśnie po imieniu do wspólnoty ze sobą. Dlatego też stoimy tutaj w centrum miasta, by pokazać, że właśnie to jest to miejsce, w którym, w którym możemy spotkać bardzo wielu różnych ludzi i zaprosić ich do wspólnoty z, z Jezusem. A po drugie, to co Pan Jezus robi, to kiedy już tych uczniów zebrał, kiedy stworzył z nich jedną wspólnotę, zaprasza ich do tego, by poszli, by głosili Ewangelię aż po krańce ziemi. I to widzimy także w tej dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus ich rozsyła. Ale bardzo ważny szczegół. Jezus rozsyła swoich uczniów zawsze po dwóch. Bo mówi, że kiedy będą razem, kiedy będą szli yy, i głosili Ewangelię w świecie właśnie po dwóch, to, to ich ustrzeże najpierw od tego, że mogą, do, d, mogą doświadczyć różnych nieprzyjemności, różnego cierpienia i dlatego lepiej, żeby szli po dwóch, bo we dwóch jest raźniej. Ale z drugiej strony po dwóch także dlatego, żeby nie ulegali różnym iluzjom świata, żeby nie uwierzyli, że moc Słowa Bożego, które będą głosić, jest z nich.
Bo moc jest z Jezusa. A zatem zapraszam Was dzisiaj w tę niedzielę do dwóch rzeczy. Po pierwsze do tego, byście właśnie powychodzili ze swoich kryjówek, ze swojej, z różnej izolacji, którą przeżywamy w naszych najbliższych relacjach i dali się Chrystusowi zebrać w jedną wspólnotę, w jeden Kościół. A po drugie, zapraszam Was do tego, byście się dali posłać, bo każdy z Was, i ja, ale także każdy z Was, który to ogląda, jesteśmy apostołami, czyli jesteśmy posłani właśnie po to, by głosić Ewangelię wszędzie, tam gdzie jesteśmy. Jak pisał święty Franciszek, jeśli będzie trzeba, także słowami. A zatem do dzieła. Dobrego tygodnia. Szczęść Boże.